A producentem polskich banknotów Polską Wytwórnią Papierów Wartościowych S.A. Banknot o nominale 500 zł jest o 4% większy od banknotu 200 zł. Na stronie przedniej banknotu znajduje się wizerunek władcy. Po lewej stronie herb Janina, herb rodu Sobieskich, po prawej stronie szyszak husarski. Na odwrotnej stronie banknotu siedziba Jana III Sobieskiego, pałac w Wilanowie oraz orzeł rodziny Sobieskich. Ale banknot oprócz samego projektu to również zabezpieczenia. I o ile sam projekt jest historyczny, to zabezpieczenia są najnowocześniejsze na świecie. Pierwsze, które przyciąga wzrok, to oczywiście nitka, szeroka nitka okienkowa, która zmienia swój kolor od niebieskiego do zielonego. Kiedy banknotem lekko poruszamy, powstaje takie wrażenie ruchu przeplatających się wstęg. Podobny efekt można zobaczyć po prawej stronie od wizerunku władcy na szyszaku husarskim. On również zmienia swój kolor. Banknot o nominale 500 zł ma również zabezpieczenia, które znajdują się